Dzisiaj jest dzień paczek. Przyszły do mnie aż cztery paczki w dniu dzisiejszym. E, I właśnie sobie przypomniałam, że nie wzięłam nożyczek, żeby je wszystkie otworzyć, więc tak. Mam nożyczki z powrotem. E, w sensie jestem z powrotem, mam nożyczki. E, więc po prostu będziemy sobie rozpakowywać te paczki mm, tak jak je mam po kolei. E, tą paczką, um, jeśli chodzi o tę paczkę, to jest to moja pierwsza współpraca w ogóle z wydawnictwem Excalibur. Um, I szczerze bardzo nie mogłam się doczekać tej książki. E, nawet ją sobie trochę manifestowałam, już miałam takie, Boże, czy to może przyjść szybciej i nie mogłam się jej strasznie doczekać ogólnie. Ale oczywiście to jest tak popakowane, że ja będę miała teraz problem z tym, żeby to otworzyć. Udało mi się. Od razu Wam pokażę, jak wyglądają te paczki. Jest bardzo ładnie zapakowana. Widzę, że ona jest jeszcze w ogóle w papierze. Dostałam magnes. O mój Boże, to jest pierwszy raz, kiedy ze współpracy dostaję magnes, więc bardzo się cieszę, bo ja ogólnie bardzo lubię zbierać magnesy. Mam bardzo dużo magnesów. I też bardzo lubię, jak są te wszystkie śmietki. Potem cały dom mam w tych, o, w tym. No ale mówi się trudno, w sensie, no przynajmniej ładnie zapakowane. A więc teraz sobie ją rozpakujmy. Ja się serio nią bardzo jaram, bo ta książka brzmi jak coś, co może mi się bardzo podobać. To jest ogólnie książka Patryka Żelaznego. Ja go obserwuję od jakiegoś czasu na Instagramie, ale jeszcze nie miałam okazji nic od niego czytać. Także bardzo się cieszę, że wydawnictwo Excalibur dało mi taką szansę, że będę mogła sobie przeczytać jego książkę. Tutaj nawet dostałam książkę z autografem, więc też tym bardziej jest mi bardzo miło. I dziękuję jeszcze raz wydawnictwu Excalibur oraz Patrykowi Żelaznemu, że postanowili mi zaufać i wysłać mi książkę do recenzji. Przechodząc dalej, mamy paczkę z Illumicrate'a. Jakby wy nawet nie wiecie, jak ja bardzo czekałam na tę paczkę. Ja <laughs> praktycznie co drugi dzień sprawdzałam status wysyłki na Illumicrate, żeby wiedzieć, czy ona już do mnie przyszła. To jest w ogóle pierwszy raz, kiedy ja zamawiałam coś z Illumicrate'a, więc nawet nie wiem, czego się spodziewać po tej paczce. Tutaj od razu Wam zrobię podgląd na to, jak ona jest zapakowana. Tutaj mamy taki antymachajon, antymachajek, ale jakby wszyscy wiemy, że jesteśmy tu po książkę.
I ona jest przepiękna. Jest literalnie przepiękna. Yy, możecie ją sobie tu zobaczyć. Ona też w świetle, w którym to nagrywam, akurat ona nie będzie jakoś e, bardzo wybitnie wyglądała, bo niestety bawimy się dzisiaj żółtym światłem, ale no jest przepiękna. Jakby możemy też zdjąć obwolutę, zobaczymy, jak wygląda pod obwolutą i dalej wygląda przecudownie. I to w ogóle jest taka imitacja skóry, jak zobaczycie na tej okładce. W sensie ona nie jest skórzana, ale ten jakby druk ma tak imitować skórę. Tutaj mamy jeszcze taką uroczą notkę od autora i no ogólnie ta książka bardzo ładnie wygląda. Tutaj też ma na końcach rozdziałów rysunki, na początku zresztą też ma takie serce narysowane i jest śliczna, bardzo mi się podoba. To jest w ogóle pierwsze moje takie wydanie specjalne, um, jakie mam, więc y, tym bardziej się teraz y, tym jaram. Nie zwracajcie uwagi tam na bałagan za, za tą książką. Także jest przepiękna. Co ja zrobiłam z nożyczkami? A, tu są, dobra. Idąc do kolejnej e, paczki, to tutaj jest w ogóle bardzo śmiesznie, bo ja wzięłam udział w, ro, w rozdaniu e, na profilu, e, teraz nie pamiętam, ale wkleję wam, e, wkleję wam tutaj, e, o tutaj, o screen profilu. E, I ja byłam pewna, że tam są po prostu nagrody dla dwóch osób, nie? Że jest nagroda, e, e, jedno to jest właśnie e, dylogia Króla Shepherda, Tajemnice Króla Shepherda, a druga to jest właśnie ta książka o magii i to ona mnie interesowała. E, I ze względu na nią brałam udział. Ja w ogóle też ostatnio, jeśli chodzi o Tajemnicę Króla Shepherda, to sama robiłam rozdanie u siebie na profilu, w którym po prostu wam oddawałam swoje kopie Tajemnic Króla Shepherda w ramach po prostu takiego właśnie jesiennego rozdania. No i ewidentnie wyszło na to, że po prostu los, nie zwracajcie uwagi na to, co ja robię z tymi paczkami, bo ja robię im wielką krzywdę. Ewidentnie los stwierdził, że ja te książki jednak muszę mieć na półce, bo ja to rozdanie wygrałam i dostałam wszystkie te trzy książki. Czyli dostałam właśnie Tajemnicę Króla Shepherda. O, tu wam je pokażę.
One są nowiutkie, bo tam y, y, dziewczyna robiła rozdanie jakby ze współpracy z y, wydawnictwem Nowe Strony, więc mam Tajemnice Króla Shepherda, które <laughs> mówię, od... niedawno Wam rozdałam, one teraz do mnie wróciły, więc e, chyba po prostu już u mnie zostaną, e, skoro los bardzo chce, żebym miała je na półce. No i to, po co tak naprawdę brałam udział w tym rozdaniu, czyli Mroczna i, tajem, i tajemna magia. To dla niej brałam udział w tym rozdaniu. O mój Boże, patrzcie, tu są jeszcze znaczniki do tego. Ojejku, ale słodko. Nie, żebym ostatnio nie kupiła sobie sama znaczników i to w ilości bardzo dużo, ale ja lubię takie rzeczy, więc ja się bardzo cieszę ze, ze znaczników. Cieszę się też bardzo z tematycznych zakładek, bo ja bardzo lubię, jak mi zakładka pasuje do książki. I zazwyczaj kończy się na tym, że po prostu tą właściwą mam w książce. No więc ja jeszcze raz bardzo w ogóle dziękuję za to, że moja odpowiedź została wybrana jako ta najlepsza w rozdaniu i bardzo się cieszę, że będę mogła się z tym zapoznać. I teraz tak naprawdę przechodzimy już do ostatniej paczki dnia dzisiejszego i jest to paczka z wydawnictwa MustRead. To jest kolejna współpraca, która dzisiaj do mnie przyszła. Um, I jej też się bardzo nie mogłam doczekać, yy, chociażby ze względu na to, że to jest książka taka nie z mojego gatunku. Yy, bo ja takich książek raczej nie czytam. Proszę bardzo, tu mamy pudełko w pudełku, tajemniczą, tajemnicze pudełko w pudełku. Ja takich książek raczej nie czytam, ale ostatnio staram się poszerzać swoje horyzonty, w związku z czym poszłam i na to. Już Wam pokazuję, jak wygląda tutaj wnętrze paczki. I tak, mamy tutaj książkę, najnowszą książkę, najnowszą książkę Holly Jackson, czyli Nie całkiem martwa. Jak już mówiłam, to nie do końca jest mój typ książki. Tutaj ogólnie możecie sobie zerknąć na fabułę. To jest taki, wiecie, thriller, kryminał i bardzo mnie zaciekawiła jego fabuła, więc uznałam, że dlaczego w zasadzie nie. Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy dużo rzeczy. Mamy taką karteczkę. Mamy ciasteczko, które jest nie do końca zjedzone i pewnie trafi do mojego męża.
Nie całkiem obudzona i to jest kawa mielona. Bardzo dobrze, bo ja bardzo lubię kawę, więc się cieszę. I do tego, z tego co widzę, to tutaj jest jeszcze taka zawieszka na drzwi. O. Także, także tutaj też bardzo dziękuję wydawnictwu za obdarzenie mnie ponownie zaufaniem, ponieważ z wydawnictwem MustRead już od jakiegoś czasu mam okazję współpracować, więc dziękuję, że obdarzyło mnie zaufaniem po raz kolejny i mogę zrecenzować dla nich kolejną ich książkę. No i tak naprawdę w tym momencie jest to już koniec naszego unboxingu, bardzo dużego zresztą. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli kiedyś się złoży jeszcze raz tak, że przyjdą do mnie wszystkie książki naraz, to bardzo chętnie powtórzę dla Was coś takiego. A na razie trzymajcie się i do następnego. Peace yo! <laughs>